Siemanko mordeczki, witamy Was kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Operator C N C dwa zero. Słuchajcie, dzisiaj odcinek, który obiecałem już dawno temu. Między innymi pokażemy, jak zrobić śrubę do motorówki. Yy, wielu, wiele osób na to czeka, więc yy, jest w końcu ten moment na to, aby nagrać to, co trzeba. <laughs> Dobra, siemanko Adi.
Siemano, siemano mordy.
Od razu zapraszamy na kanał Adi, Adiego oraz na TikToka, nie?
TikToka D W J kropka C N C, na Instagrama D W J C N C, na Facebooka na D W J Narzędziownia, na wszystkie media związane z D W J.
Tak jest. Dzieje się, śmieszne rzeczy robimy na TikToku,
Tak jest, Zaczy-, zaczynamy, raczkujemy, ma się to wszystko dobrze, robimy to dla was i dla nas, więc
ale będzie się działo. Tak jest. Dobra, lecimy dalej. Jest nasz programista. Piękny. Elo, piękny.
Siema, pozdrawiam.
Co tam dzisiaj programujesz?
Śrubę.
Śru-, śrubka leci z tematem, tak? <laughs> Dobra. Okej. Okej, widzowie, jeszcze tak y, odnośnie parę słów Heimerka. Heimer stanie na, y, na osobnym stole, czekamy na blat. Będzie to stół podobny do tego. Ten stół jeszcze będzie inaczej, bo zamawiam jeszcze blaty na dół, żeby sobie poustawiać różne klamoty, więc będzie to wyglądało dosyć profesjonalnie. Ale na razie jest jak jest i tak w sumie jeszcze czekamy na oprawki, bo nie ma. A, nie możemy się w sumie już doczekać, bo przyspieszy nam to y, pracę. Ale dobra, wróćmy do naszej śruby. Jest tutaj taka przygotówka. W zasadzie mamy już jedną wyfrezowaną sztukę, więc ja tutaj pokażę. O, tutaj mamy nową maszynerię, która tnie nam rurki, ale też może kiedyś pokażę. W sumie nie ma nic ciekawego, ale taka piła tarczowa nam rozwiązała dużo problemów, które mieliśmy na pile taśmowej z cie-, z cięciem rurek, ale dobra. Więc okej, <clears throat> mamy naszą śrubę. Wygląda ona w ten sposób. Bardzo piękna. Widać tutaj ślady yy, takich przejść. No między innymi dlatego, że materiał pracuje, a niestety nie mamy ob-, możliwości obróbki takiej, że śrubka się cały czas kręci. I jedziemy to po kawałku. Zresztą za chwilę zobaczycie. No i wiadomo, no jak y, zbieramy tutaj materiał, to jeszcze się nie odkształca, ale jak już jedziemy tutaj, to tego materiału dużo schodzi. No i powstają różne, yy, różne odkształcenia tego materiału, więc stąd są, to, są te przejścia, ale to i tak będzie jeszcze jechane na yy, szlifierce kątowej, tak zwanej gumówce po poznańsku, bożce tak bardziej yy, potocznie. Zwykła szlifierka kątowa będzie tu jechane, więc to będzie się świeciło jak, brzydko powiedziawszy, yy, psu jajca. <laughs> Co?
Mówię, Bożce to chyba po nim, Bożka to chyba po niemiecku.
Bożka? No nie wiem, tak się ogólnie mówi. Tak samo jak się mówi na energetyki Red Bulla, wypisy Red Bulla.
Kiedyś było też tak z odkurzaczem, że weź Electroluxa, to będziesz odkurzał. No dobra, więc tak, mamy naszą przygotówkę. Oczywiście jest wytoczona przez najlepszego tokarza w Polsce, czyli Adiego. Mamy tutaj trzpień, który musieliśmy sobie wykonać. No wiadomo, jak robiliśmy pierwszą śrubę, było dużo problemów. Między innymi z tym, że śruba nam się odkręcała, znaczy obkręcała na tym trzpieniu. Więc musieliśmy zrobić odpowiedni zamek. Zamek jest zrobiony na wałku, więc nie ma teraz możliwości obrotu tej śruby podczas obróbki. Tutaj mamy zapięty uchwycik. Uchwyt trzyma za sześciokąt, więc kolejną rzecz, to możliwość obrotu wykluczyliśmy. Tak to wygląda, więc tutaj sześciokąt nie obróci się, tu jest zamek, też się nie obróci. Jest to dociągnięte poprzez kontrę ze śrub, które tutaj są załączone. Jest dociągnięte, więc nie ma prawa się tutaj nic wydarzyć już. Konik chcieliśmy założyć obrotowy, właściwie nawet zamówiłem specjalnie pod tą robotę, ale stwierdziliśmy, że dobra, już był ustawiony, Patryk w sumie zapomniał o tym, że jest nowy, nowy kieł, więc założyliśmy stały. Ale i tak nie jest w sumie potrzebny, no bo docelowo ta obróbka miała być inna. Miało się, tak jak mówiłem, cały czas miało się to wszystko obracać, no ale niestety <clears throat> w pewien sposób jesteśmy ograniczeni i nie mogliśmy tego tak zrobić, ale myślę, że efekt końcowy i tak jest fajny. Co tu jeszcze więcej dodać? No do obróbki będziemy potrzebowali tak. Aha, właśnie, jeszcze można powiedzieć jedną rzecz, że wcześniej jak robiliśmy pierwszą śrubę, pierwszą próbę, gdzie rozpieprzyliśmy te narzędzia, czyli głowice high-feedowe. Dwie głowice F I dwadzieścia pięć poszły na szrot, że tak powiem. No niestety, nie oszukamy pewnych tutaj praw fizyki i w momencie, gdy mamy tutaj trzpień na szesnaście milimetrów, to gdy głowica jedzie w tym miejscu, to występują takie drżenia, że się po prostu nie dało tego ogarnąć. I dlatego zastosowaliśmy sobie o narzędzie, które bardzo lubimy i właściwie używamy codziennie. Mamy takie dwa. To są trzpienie węglikowe z gwintem i końcówki, które tutaj widzimy, są nakręcane. W tej chwili mamy yy, końcówkę yy, z promieniem R dwa yy, o średnicy dziesięć milimetrów i ona będzie nam tutaj kopała zgrubnie. Kopie zgrubnie, potem jedzie kulka, wszystko się elegancko obraca. No i tak tutaj w sumie wygląda. Właściwie potrzebne są nam tutaj no, dwa narzędzia do jakby wy-, wykonania samego kształtu śruby. I po, następnie będziemy robić tylko wał, znaczy otwór pod, pod ten, pod kołek, aby już osadzić sobie na wałku w silniku. Yy, chyba to by było na tyle, tak mi się wydaje. <clears throat> Patryk, coś byś jeszcze tutaj dodał?
Ja...
Tak się jednym uchem słuchałem, ale chyba wszystko powiedziałeś.
Tak mi się też wydaje. No przede wszystkim najważniejszy jest, no trzpień, nie?
Trzpień, tak.
Sztuka nam bije.
Ustawienie y, kła prosto, żeby wszystko ładnie ze sobą grało.
Tak. Może też by kiedyś było fajnie pokazać to, jak ustawić kieł. Znaczy konia właściwie całego, który jak widzicie nie jest z zestawu Hasa, bo no nie jest oryginalny, ale jest na pewno dwa razy mocniejszy niż ten hasowski.
Oryginalny nie jest, nie? Korek od Lima nie jest, ale
Bo ja to mówię, że te konie od Hasa to bardziej są kucyki niż konie.
jest, jest solidny. No.
Ale dobra, no mamy mocarny koń, musieliśmy tylko podnieść podzielnicę. Jak zobaczycie, jest na takich podkładkach.
O właśnie.
No ze względu na to, że no koń jest za wysoki do tej podzielnicy. Ma on możliwość regulacji, ale niestety nie zszedł tak nisko, aby pasowało nam do tej podzielnicy, więc podzielnicę musieliśmy po prostu podnieść. No i wiadomo, no prosta rzecz. No czy prosta, może nie, dla niektórych nie prosta, bo jak ktoś nie pracował, to nie wie. No wiadomo, trzeba ustawić najpierw bicie wrzeciona.
Dokładnie, dokładnie. Jest ustawione wszystko. Ale przydałby nam się ten adapter, nie?
No przydałby się adapter taki profesjonalny. To było robione na szybko, ale jak będzie czas, to go przerobimy.
Zdaję ogółem sprawdzian, bo jest spoko, jak się go przykręci, ale jak chcesz ściągnąć i założyć adapterek pod ee, e, imadełko, no to już później jak chcesz z powrotem wrócić na e, uchwyt, no to, to jest troszeczkę ustawiania, nie?
No jest ustawiania.
Jest trochę monotonne to, że
<clears throat> A wystarczyło zrobić taki trzpień, taki cylindryczny i osadzić tylko do stołu yy, podzielnicy i było to montowane w parę minut.
no, będzie chwila, to sobie dorobimy, nie?
No dobra, co tu jeszcze yy, można powiedzieć? Powiedziałem, że używamy dwóch narzędzi do obróbki właściwie, czyli frez dziesiątka z promieniem R dwa oraz kulka. Kulka zresztą też jest na trzpieniu, z tej samej firmy D H F tajwańskiej. Naprawdę mega nam się do, dobrze, dobrze sprawdza i jest to dosyć ekonomiczne, bo, no bo nie trzeba kupić pełnowęglikowych narzędzi, tylko wymieniamy końcówki i zapierdzielamy z tematem. Yy, no dobra, to by było na tyle z mojej gadki. Odcinek, na który wiele osób czeka. Głęboko wierzymy w to, że wielu osobom się to przyda, a przede wszystkim będzie ciekawy dla oka, jeżeli chodzi o samą obróbkę. Także zapraszamy do obróbki. Następnie po obróbce przejdziemy sobie do podsumowania tego wszystkiego i zobaczycie, jak kręci się cała śrubka jeszcze na koniu. Także pozdro, lecimy młody.
Pozdro, będzie ogień.
Dobra, pozdro widzowie, witamy po, ponownie po kilkunastu godzinach w sumie. Śrubka jest gotowa, ale dzisiaj mamy specjalnego gościa. Jest z nami Halku, el Halku. Po raz już nie...
Już drugi raz, nie?
Co drugi raz?
No na filmie. Nie, pierwszy raz, pierwszy na live, teraz na filmie, no.
A nie, raz na live byłeś. <laughs> Halku przemierza setki kilometrów, żeby do nas wpaść na bajerę. Zajebiście, teraz idziesz na koncert do Krakowa, nie? Tak. Kurde, elegancko. Miło nam, że jesteś tutaj z nami. Zawsze masz u nas drzwi szeroko otwarte, albo nie, bramę szeroko otwartą nawet. Okej.
Po drodze tym razem było, ale...
Ale nas lubisz i jesteś z nami. Zajebiście, zajebiście. No dobra, widzowie, mamy naszą śrubeczkę. Eee, myślę, że dużo filmów jest z obróbki bez chłodziwa, nie? Nie mamy chyba nic z chłodziwem.
Tutaj się starałem, nie, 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 ani jednego chyba filmiku nie będzie z chłodziwem, także e, będzie wszystko ładnie i przejrzyście, tylko z jednego kadru, ale i tak wszystko gwarantuję, że będzie fajnie.
Mhm. No nie było wyjścia, nie?
Nie było wyjścia.
Ale myślę, że możesz być dumny z siebie, bo kolejna śruba, którą już piszesz sam, wszystko od A do Z.
Tak.
Eee, konika, który raz ustawiałeś w życiu?
Drugi.
I co, można?
Można, można.
Można, wszystkiego będzie się nauczyć, także <clears throat> Patryk w D W J się nam ładnie rozwija, więc zajebiście. Yy, trzeba jeszcze powiedzieć ważną rzecz o Czarku. Przyniesiesz T T, to mieliśmy ten...
Eee, dokładnie, dokładnie.
<clears throat> Ale szampana jeszcze przynieść. No, jeszcze musi być szampan, który dostaliśmy od Cezarego, którego serdecznie pozdrawiamy. Czarek, śruby są gotowe, trzy sztuki. Chyba mamy jeszcze do wykonania jeszcze dwie, nie?
Wiesz, materiał na dwie został, ale nie wiadomo, co Cezary tam będzie miał.
Nie wiadomo, nie wiadomo. A ta jest dosyć nietypowa i mówi, że to jest taka już Yamaha S R dziewięćset, taka już najlepsza, nie? Dobra widzowie, więc jak mogliście zauważyć, uży-, u-, używaliśmy tutaj e, dwóch praktycznie narzędzi tylko.
Jaki dobry, to można walić.
Był to e, frezik e, D H F A z końcówką, e, znaczy z promieniem R dwa o średnicy dziesięć milimetrów. To służyło jako narzędzie zgrubne. Następnie wyjeżdżaliśmy całą resztę kuleczką. Jak mogliście zauważyć, było sporo...
Kulka jest czterema ostrzami.
Tak, czterema ostrzami jest kulka.
Nie ma kulki, jest cztery.
Mhm. Ale mogli widzowie zauważyć, że było sporo drgań. Niestety detal jest tak wymagający, że nie idzie tego uniknąć jakby. Jak y, mówiliśmy na wcześniejszym odcinku, w sensie m, robiliśmy pierwszą śrubę, no to rozpieprzyliśmy dwa narzędzia. Już wiedzieliśmy o tym, że tu są takie y, drgania, że nie jesteśmy w stanie po prostu tego ominąć.
Tej głowiczki poszły.
I musi być to...
Znaczy się nie, nie, jesteś, nie jesteśmy w stanie zrobić tego dużym narzędziem po prostu.
<clears throat> No nie, nie da się.
Nie.
To, to jest taki mały trzpień, to jest takie wszystko chude, że po prostu nie idzie tego wykopać, powiedzmy, głowicą F I dwadzieścia pięć. No i druga rzecz jest taka, że nie da się tego przyspieszyć, że idzie to zrobić w dwie godziny, nie? To musi po prostu swój czas yy, yy, jakby, nie wiem, odbyć czy coś,
Nie, nie, nie ma szans, nie ma szans. Musi, tak, musi być podzielone na party, nie można wszystkiego, znaczy nie można, no. Jeszcze nie próbowaliśmy, ale moim zdaniem no nie ma szans, żeby to zrobić e, na gotowo z jednego mocowania, na, e, w sensie kulką. Na wykończenie.
żeby się obra- obracało, no.
Tak, dlatego tutaj można zauważyć, to są wizualne przejścia, ale materiał też pracuje.
<clears throat> Tak. Pracuje, odkształca się.
Tak, to na palca to jest praktycznie minimalnie wyczuwalne, nie? No, Okiem to widać, ale, ale wyczuwalne jest.
Tak czy siak Cezary będzie to sobie dopracowywał szlifierką kątową, bożką, gumówką lub flexem, jak to tam zależy od regionu, jak to na to
Tak.
Też warto, też warto zaznaczyć, że przy jakbyśmy mieli większą serię i tak dalej, pewnie byśmy pomyśleli o, też o innym jakimś mocowaniu i tak dalej, ale tu mamy pojedyncze sztuki, więc nie warto też się bawić w wielkie jakieś tam odkrywanie jakiejś technologii do tego, choć i tak mieliśmy co robić, więc jest to mocowanie takie, jakie, jakie jest, tak?
mówi. Dokładnie. Jedyne, czego byśmy tutaj nie do końca chcieli się Wam chwalić, jest to zamek naszego autorstwa. No zamek musi być ze względu, że nie ma klina, nie do końca chcemy go pokazywać.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Tak, jeżeli ktoś chce robić takie śruby, no to musi się troszeczkę sam pomęczyć, ale no wiadomo, podpowiadamy, musi być zamek, żeby się to nie obróciło, bo jakby samym dociskiem śruby nie jesteśmy jakby w stanie zniwelować tego, że sztuka nam się nie obróci, nie? E, dobra, jeszcze ważna rzecz, gdzie masz tego szampana? Czekaj, szampan jeszcze, szampan, szampan.
A, szampan truskawki?
Szampan truskawki, strzelanina pod Biedronką.
Truskawki kupiliście?
Jest piątek, można walić.
<laughs> To jest szampan, który dostaliśmy po wykonaniu pierwszej śruby od, od Cezarego. Anna jakiś tam, nie wiadomo jaki, ja takich nie piję, bo to za drogie jest. Ogólnie. <laughs>
To jest tylko na wystawkę.
No tak, to jest stało, to ładnie wygląda, nie?
Zaraz do szafy.
Ładnie wyglądało, nie?
O, tak.
Zaraz do szafy chowamy.
Czekaj, czekaj, to może zrobimy yy, od razu.
No, to czekaj, bo żeby nie pizgło.
Daj szmatę jakąś szybko, Adi. Daj szmatę jakąś szybko.
A co chcesz zrobić?
Tak ładnie to postawić.
<clears throat> O, a to jest, a to jest prezent, z którego również jesteśmy bardzo dumni.
Potem wytniemy sobie z kadru.
Pokaż go, Patryk. Dostaliśmy go od Cezarego na święta, jest nam niezmiernie miło, ale też możemy ogłosić już oficjalnie, że Cezary jak będzie brał następnym razem udział w Mistrzostwach Świata, to nasze logo również będzie na Mistrzostwach Świata, będzie brał udział w wyścigu, będzie na tej łódce, także Czarek, zajebiście!
Mamy kciuki.
<laughs> Cezary Strumnik Racing, pozdrawiamy serdecznie. Wcześniej Cezary zdobywał Mistrzostwo Świata w osy czterysta w tej klasie, a teraz będzie osy pięćset. I to jest właśnie śruba, śruba do osy pięćset.
Ale ja myślę, że, że na tej śrubie pobiję rekord, nie?
No jak, no musi.
Czarek, jak to oglądasz, to, to będziemy, będziemy kibicować.
A na pewno będzie oglądał, na pewno, na pewno.
Tym bardziej jak to Patryk robił z mocnej strony, to na pewno.
Tak, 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 tak. No, ale podsumowując, no mega jesteśmy dumni z tego, że właśnie możemy być na tej łódce.
Dokładnie.
No super, duma nas rozpiera elegancko. <clears throat> Jeszcze troszeczkę, aha.
To może prze, prze, przejedziemy?
No. Przejedziemy ją. Tak ona się tutaj nam prezentuje. Piękna śrubunek, piękny, piękny. Jeszcze ona trochę wymaga no, tej obróbki ręcznej, wiadomo, gradować trzeba i tak dalej, ale to już są szczegóły.
Do pieśni wciąż.
Tak jest, także ona tak wygląda.
Okej, widzowie, yy, podsumowując jeszcze raz, myślę, że wiele osób czekało na ten odcinek, odkładaliśmy go, ale no nie było czasu się za te śruby wziąć. Teraz jest czas, Cezary już na pewno może sobie trenować. Tutaj jedynie zostało do wydrążenia yy, taki rowek pod klin.
Pod klin. Tak, pod klin, ale no to już na, na drążarkę to.
Aha, jeszcze, tak. <clears throat> Tak, jeszcze ważnej rzeczy zapomniałem, bo my to zajmowaliśmy się frezowaniem planopodzielnicy, ale tutaj Adi, nasz najlepszy tokarz, yy, zaprezentował nam ładne toczenie po Wiedni.
Tak jest.
Ładnie to było wytoczone. Również chyba na trzpieniu to robiłeś, nie?
Znaczy to też jest moja słodka tajemnica tokarska, ale robiłem to na trzpieniu.
Aha.
<laughs>
<laughs> No, ale my się dzielimy wartościami, więc myślę, że yy, po obejrzeniu naszego filmu, myślę, że wiele osób będzie taką śrubę sobie mogło zrobić, nie?
Tak jest. Myślę, że tak. Tutaj też y, trzeba zwrócić uwagę, że jeśli też jest toczone na trzpieniu, parametry nie mogą być y, za bardzo...
Nie można lecieć z tematem
Nie można lecieć, nie można lecieć z tematem. Mam już w głowie inne rozwiązanie, żeby można było lecieć z tematem.
szybciej.
E, tak, e, tak, bez, bez sercówki to, to, to robiłem, więc to było na, na, na dopych, ale mam e, pomysł, żeby to zastąpić sercówką w inny sposób, więc na, pe- na pewno w przyszłości, jakby się zdarzyło e, większa współpraca z Cezarem, to na pewno pójdzie to sprawnie, nie?
No, trzeba powiedzieć Czarkowi, Cezary na pewno nas ogląda i Cezary, musimy to wprowadzić do seryjnej, seryjnej produkcji.
Tak, tak.
Na, na półeczkę ci będziemy robić.
Tak, yy, Halku, jakieś trzy słowa o śrubie?
Śruba jak śruba, nie? Dobrze, dobrze zrobiona, nie?
No właśnie, no.
<laughs>
Ładnie wygląda, świeci się, tak że będzie działać, nie?
Tutaj na, na...
O, elegancko.
No i wszystko, zobaczcie.
Jeszcze raz dziękuję Halkowi, że wpadł do nas, zajebiście, zawsze mile widziany.
Tak jest. Albo no, no, dobra mordeczka.
Tak jest.
Jak
Dobra, to by było na tyle. Good job, panowie.
Job.
Good job.
Ja to akurat za dużo, za dużo przy tym nie robiłem.
<laughs> Ale duchem, duchem wspierałeś.
Ale naj, najważniejsze, najważniejsze, że
Podpisać.
O!
przyjechałeś, dokładnie, nie?
No, dobra, pozdrawiamy Was widzowie serdecznie, zapraszamy na kanał Adiego, Adrian Jankowski D W J.
Tak.
Trzymajcie się gorąco, jeszcze dziękujemy za wszystkie subskrypcje, lajki, komentarze, udostępnienia.
Tak jest.
Jesteście wielcy. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdro.
Pozdro!